Cześć, witam na kanale Poszła Kontra i zaczynamy pierwszy odcinek z cyklu Poszła Kontra Calcio. W najbliższą sobotę startuje nowy sezon we włoskiej Serie A, więc jest to dzisiaj idealny moment na podsumowanie letniego mercato. Przedstawię Wam dziesięć najwyższych transferów przychodzących, jakie w tym okienku transferowym, w letnim okienku transferowym przeprowadziły włoskie kluby. Jeżeli są wśród Was fani włoskiej piłki, jeżeli są wśród Was osoby, które interesują się ligą włoską, to obejrzyjcie to nagranie do końca. A zanim przejdę do rzeczy, to pozwolę sobie przypomnieć o subskrypcjach. Zachęcam do subskrybowania kanału, żebyście dostawali powiadomienia o nowych filmach i żeby nie ominęło Was nic, co się pojawi na kanale Poszła Kontra. A ja przechodzę już do dziesięciu najwyższych transferów tego okienka transferowego we włoskiej Serie A. Wyjątkowo nie zacznę od miejsca dziesiątego, tylko od miejsca siódmego, ponieważ na miejscu siódmym ex aequo są cztery transfery na tych miejscach siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I pierwszym z tych czterech transferów jest Andrea Pinamonti z Interu Mediolan do Sassuolo za dwadzieścia milionów euro. Sassuolo wykupuje tego napastnika po rocznym wypożyczeniu. Pinamonti w swojej karierze był już wypożyczany z Interu do Frosinone, Genoi, Empoli i rok temu do Sassuolo. Nigdzie jak na razie nie mógł na dłużej zagrzać miejsca. Czy zostanie w Sassuolo na lata? Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam. Wybitny piłkarz to nie jest i pewnie już nie będzie, ale w sezonie dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy dla Sassuolo rozegrał trzydzieści dwa mecze, zdobył pięć bramek i zaliczył jedną asystę, także jak widać zawsze gdzieś tam dołoży jakąś swoją cegiełkę, ale trochę przepłacony ten transfer, ponieważ jego wartość rynkowa to nie dwadzieścia, a piętnaście milionów euro. Drugi z tych czterech transferów to jest Yunus Musah z Walencji do A C Milan za dwadzieścia milionów euro. Musah to reprezentant U S A, środkowy pomocnik sprowadzony w miejsce Sandro Tonaliego, który jak wiemy odszedł do Newcastle United. Yunus Musah ma dopiero dwadzieścia lat, w ostatnim sezonie dla Walencji zagrał w trzydziestu siedmiu meczach i miał dwie asysty, ale to jest zawodnik odpowiedzialny przede wszystkim za defensywę. Niemniej jednak jest dosyć wszechstronny. Jak oceniam ten transfer?
Moja prywatna opinia jest taka, że to jest dosyć dobry transfer, biorąc pod uwagę, że jest to młody, perspektywiczny zawodnik, a już, na, a już ma doświadczenie w silnej lidze, jaką jest hiszpańska La Liga. Może się sprawdzić, są na to na pewno całkiem spore szanse. Trzeci z tych, trzeci z tej czwórki na tych miejscach siedem, osiem, dziewięć, dziesięć to Samuel Chukwueze, kolejny transfer z Hiszpanii do A C Milan za dwadzieścia milionów euro również. dwudziestoczteroletni nigeryjski napastnik, reprezentant Nigerii, w swojej karierze wygrał już Ligę Europy, a także Młodzieżowe Mistrzostwo Świata do lat siedemnastu. W poprzednim sezonie dla Villarreal zagrał w pięćdziesięciu meczach, strzelił trzynaście goli i zanotował jedenaście asyst. Pewną ciekawostką może być to, że zagrał na przykład przeciwko Lechowi Poznań w tym pierwszym meczu fazy grupowej Europa Conference League i zdobył bramkę oraz zaliczył asystę. Moja prywatna ocena: jest to świetny transfer, tym bardziej, że już na starcie Milan jest o pięć milionów euro do przodu, ponieważ wartość rynkowa Chukwueze to dwadzieścia pięć milionów euro. I ostatni z tej czwórki piłkarzy to Christian Pulisic z Chelsea do A C Milan za dwadzieścia milionów euro. Christian Pulisic to piłkarz, którego raczej wszyscy znamy, utytułowany zawodnik, zwycięzca Ligi Mistrzów, zdobywca Superpucharu Europy i klubowych Mistrzostw Świata. Do Milanu przyszedł odbudować się po gorszym sezonie, w którym dla Chelsea strzelił tylko jednego gola i miał dwie asysty. Jak oceniam ten transfer? Dla mnie to jest wielka niewiadoma. Pulisic może być solidnym wzmocnieniem, ale równie dobrze dużym rozczarowaniem. I przechodzimy już wyżej. Były miejsca siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, a teraz będą miejsca pięć, sześć. Na miejscach pięć, sześć bowiem również mamy dwa transfery w, o wysokości dwadzieścia pięć milionów euro. Pierwszy z nich to Gianluca Scamacca z West Ham United do Atalanty Bergamo za dwadzieścia pięć milionów euro. Scamacca powraca do Włoch po rocznym wypożyczy-, po rocznym blablabla, po rocznym pobycie w Anglii. No trudno powiedzieć, żeby Scamacca podbił Premier League, bo strzelił tylko trzy gole w szesnastu meczach. Ogółem dwadzieścia siedem meczów dla West Hamu i osiem goli, ale w Atalancie może zdobyć więcej bramek, tak jak kiedyś zdobywał bramki dla Sassuolo. No tylko że znowu Atalanta za niego trochę przepłaciła, ponieważ jego wartość rynkowa to dwadzieścia dwa miliony euro.
I drugi transfer na tych miejscach pięć sześć to Lucas Beltrán z River Plate do Fiorentiny za dwadzieścia pięć milionów euro. I tutaj muszę przyznać, że jest to bardzo ciekawy transfer. Beltrán w ostatniej kampanii dla River Plate wystąpił w trzydziestu pięciu meczach, strzelił w nich szesnaście goli i zanotował cztery asysty, więc przyznać można, że dosyć przyzwoity bilans, a do tego jest młody, dwadzieścia dwa lata, a Fiorentina wydaje mi się idealnym miejscem do rozwoju właśnie takich piłkarzy. Moja prywatna, subiektywna ocena jest taka, że to jest bardzo dobry transfer, a już na pewno bardzo obiecujący. Miejsce czwarte. Giacomo Raspadori z Sassuolo do Napoli za dwadzieścia sześć milionów euro. Kolejny piłkarz wykupiony po rocznym wypożyczeniu. W zeszłym sezonie w Napoli nie był zawodnikiem pierwszego składu, ale uzbierał sześć bramek i pięć asyst w trzydziestu trzech meczach. Najbardziej skuteczny był w spotkaniach Ligi Mistrzów, w której zagrał siedem razy i zanotował cztery bramki oraz miał trzy asysty. Moja prywatna ocena, ocena tego transferu jest taka, że wbrew pozorom raczej na plus, tym bardziej, że wartość rynkowa Raspadoriego jest o prawie dziesięć milionów euro wyższa. Powinien to być wartościowy zmiennik dla Wiktora Osimhena. Miejsce trzecie. Miejsce trzecie El Bilal Touré z Almerii do Atalanty Bergamo za dwadzieścia osiem milionów euro. El Bilal Touré to dwudziestodwuletni Malijczyk, reprezentant kraju, środkowy napastnik. W ostatnim sezonie dwadzieścia osiem meczów, siedem goli i dwie asysty dla Almerii. Z jednej strony nie ma jakiegoś wielkiego szału, patrząc na jego liczby, ale Almeria, Almeria zrobiła świetny interes na tym napastniku, ponieważ kupiła go ze Stade Reims za osiem milionów euro, a sprzedaje za dwadzieścia osiem. Jednak jego wartość rynkowa to zaledwie dwanaście milionów euro, a zatem Atalanta Bergamo bardzo za tego napastnika przepłaciła, no ale być może coś w nim widzą, może upatrują w nim jakiegoś, jakiegoś potencjału. I zostały nam tylko dwa najwyższe transfery tego, tego lata w Serie A i obydwa te transfery opiewają na trzydzieści milionów euro i obydwa przeprowadził Juventus. Pierwszym z nich jest Moise Kean z Evertonu do Juventusu za trzydzieści milionów euro. Oczywiście Moise Kean już grał przez poprzednie dwa lata w Juventusie, tylko że był na wypożyczeniu i po tym dwuletnim wypożyczeniu Juventus wykupuje tego napastnika.
Kean w ostatnim sezonie zagrał w czterdziestu meczach, ale uzbierał tylko tysiąc czterysta trzydzieści osiem minut, co daje średnio trzydzieści sześć minut na mecz, więc nie pograł sobie zbyt wiele. Jednak strzelił osiem goli, sześć w lidze i po jednym w Lidze Mistrzów oraz w Pucharze Włoch. Moja ocena: mocno przepłacony transfer, ponieważ wartość rynkowa Moise Keana to w tej chwili osiemnaście milionów euro, a Juve płaci za niego trzydzieści milionów. Kean to może być dobry zmiennik dla podstawowego napastnika, ale nie za takie pieniądze. I został nam już tylko jeden transfer w tej pierwszej dziesiątce, top dziesięć transferów letniego Mercato. Manuel Locatelli z Sassuolo do Juventusu również za trzydzieści milionów euro i również po dwuletnim wypożyczeniu Juventus zdecydował się wykupić tego zawodnika za kwotę, która odpowiada jego wartości rynkowej, czyli właśnie trzydzieści milionów. W ostatnim sezonie Locatelli zagrał aż w czterdziestu dziewięciu meczach, zanotował dwie asysty. Podstawowy pomocnik Juventusu, reprezentant Włoch, także w mojej prywatnej ocenie dobra decyzja Juventusu, akurat ta decyzja władz Juventusu jest dobra. Moi drodzy, tak wygląda top dziesięć najwyższych transferów letniego Mercato dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jeżeli ten materiał w jakikolwiek sposób przypadł Wam do gustu, to zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, łapkę w górze pod filmem i możecie też udostępnić to nagranie swoim znajomym. A z mojej strony to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Cześć.